Na czterdziestym siódmym rajdzie Barbórka dwa tysiące dziewięć będę miał ogromną przyjemność debiutować na prawym fotelu u kierowcy Marka Nygi, który to sensacją wdarł się w wyścigi górskich samochodowych Mistrzostw Polski w tym kończącym się sezonie. Przypomnę, że zdobył tytuł Mistrza Polski w, w grupie N oraz drugiego wicemistrza, pierwszego wicemistrza Polski w klasyfikacji generalnej. Eee, na tym rajdzie Marek stoi przed raz, że pierwszym swoim debiutem, dwa, będzie po raz pierwszy tak naprawdę słuchał pilota na odcinkach specjalnych, będzie to jego debiut, jak wspomniałem. Czeka go bardzo trudne zadanie, gdyż Barbórka nie jest łat-, łatwym rajdem, zważywszy, że tylko jest siedemnaście kilometrów O S-owych, ale to jest aż siedemnaście kilometrów O S-owych. Dodam jeszcze, że Marek Nyga jest doświadczonym kierowcą motocyklowym, ma na swoim koncie sześć tytułów mistrza Polski. Jest to chłopak, który pierwszy raz zadebiutuje w rajdach i tak specyficznej imprezie jak Barbórka dwa tysiące dziewięć. E, mamy tutaj przykład osoby, która e, do tej pory nie jeździła, odniosła sukcesy w górskich samochodowych mistrzostwach Polski. No i wszyscy czekamy ze znakiem zapytania, jak nam pójdzie na tym rajdzie i jak Marek sobie poradzi z tym oto debiutem.
Dokładnie rok temu na rajdzie Barbórka jako kibic, siedząc przy słynnej beczce, oglądałem tych świetnych kierowców, jak naprawdę świetnie jeżdżą na ulicy Karowej, jakimi pięknymi bokami, i wtedy podjąłem decyzję, że no muszę wrócić po mojej czteroletniej przerwie spowodowanej pracami, pracą zawodową do motorsportu, ale już nie za kierownicą motocykla, ale właśnie samochodu. Naprawdę bardzo dobrze się czuję w samochodzie, bardziej mnie jednak to bawi chyba niż jazda motocyklem. I to, że jestem tutaj dzisiaj przed rajdem, czterdziestym siódmym rajdem Barbórka, naprawdę jestem z tego bardzo, bardzo dumny, że potrafiłem podczas tego roku dojść do tytułu mistrza Polski grupy N w wyścigach górskich i mam taką możliwość startowania tutaj na Barbórce Warszawskiej. Samochód, którym dysponuję, jest to Mitsubishi Lancer Evo dziewięć specyfikacji N, natomiast jest to samochód, który ma około czterysta koni, e, przygotowany przez czeską firmę Kid Racing. Naprawdę uważam po tych tutaj dziesięciu kilometrach, które przed chwilą na-, zrobiłem, że jest to naprawdę świetny samochód, dużo lepszy od tego, którym ja dysponuję. E, mam nadzieję, że, że będzie konkurencyjny. Ja jestem zadowolony ze specyfikacji tego samochodu. Mam, samochodu. Mam bardzo dobry zawias, mam zawias Reigera, jeden z najlepszych do, do grupy N na świecie. E, mam wszystkie możliwe nowinki w tym samochodzie zastosowane w grupie N, czyli korektor siły hamowania i, i inne rzeczy, które pomagają mi w jeździe. I mam nadzieję, że Czesi tutaj dołożyli starań, żeby mi to pomogło w, w dobrym wyniku. E, przyszły rok chcę zacząć od... Generalnie podjąłem decyzję, że chcę spróbować w rajdach. Nie chcę już się ścigać w wyścigach górskich.
Może to zabrzmi zbyt śmiesznie, ale wyścigi zaczęły mnie po prostu bawić. Zaczynam się, zaczynam mi, trasy rajdowe zaczynają mi bardziej odpowiadać e, i będę chciał zacząć od Pucharu Polski, żeby, żeby nauczyć się tego rzemiosła od tak zwanego przedszkola, nauczyć się opisywania tych tras. E, Będę musiał pojechać niestety ośką, ponieważ inne klasy są niedopuszczone, inne samochody, ale mam nadzieję, że to jest dobry plan po to, żeby w dwa tysiące jedenastym roku wystartować już w R S M P dobrym samochodem na, z napędem na cztery koła.